Jesteśmy na osiedlu w Mikołowie, apartamenty na Gniotku. Zobaczcie, jak piękne jest to miejsce w otoczeniu zieleni, z licznymi miejscami postojowymi, z kontrolą dostępu. A tutaj będzie na sprzedaż mieszkanie o powierzchni siedemdziesięciu pięciu metrów, które za chwilę Wam pokażę. Niewątpliwym atutem tego osiedla jest doskonała komunikacja. Tylko dziesięć minut zajmuje nam dojazd do Katowic, dzielnicy Podlesie, dziesięć minut do Tychów, a rynek w Mikołowie to tylko pięć minut drogi stąd. Sam Mikołów oferuje wiele miejsc do aktywnego spędzania czasu, zwłaszcza w lasach murckowskich, które są tuż nieopodal. Mamy tutaj na sprzedaż apartament o powierzchni siedemdziesięciu pięciu metrów kwadratowych. Pięknie, gustownie zaaranżowany pod klucz. Także nowi właściciele nie muszą już tutaj za wiele robić. Mamy pięknie zaaranżowaną kuchnię z zabudową po sam sufit. Piękne miejsce do wypoczynku, wyjście na balkon, część jadalniana, łazienka pięknie zaaranżowana, co Wam za chwilę pokażemy, i dwie sypialnie. W takim salonie to aż przyjemnie napić się kawy. W komplecie z mieszkaniem jest jedno miejsce postojowe w garażu podziemnym i jedno miejsce naziemne. Nie przegap tej wyjątkowej okazji. Skontaktuj się ze mną już dziś i sprawdź ofertę.